W Starym Testamencie prorok nazwał 7 występków, których Bóg nie może odpuścić, nie może odwrócić wyroku. Musi być sprawiedliwy. Trzy ostatnie wymienione przez proroka Amosa, one dotyczą rozwiązłości. Natomiast chciałbym się dzisiaj skoncentrować na czterech pierwszych. Czterech pierwszych mówiących o tym, że nie wolno drugiego człowieka traktować instrumentalnie. Skoro Pan Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo, to nie wolno deptać sprawiedliwego, nie wolno sprzedawać ubogiego za parę sandałów, nie wolno źle traktować biedaków i sądzić, że można ich wyprowadzić na manowce tylko dlatego, że są niezamożni. Otóż tym, który odwrócił wyrok Boga, był Jezus Chrystus. To On ukochał sprawiedliwość, to On nas wszystkich usprawiedliwił, a więc wybawił od grzechu, wziął na siebie ciężar winy. To On pokochał ubóstwo, rodząc się w stajence i mieszkając w ubogim Nazarecie. To On dostrzegał biedaków i odrzuconych, to On przywrócił im godność. To On sformułował to przepiękne zdanie: błogosławieni ubodzy w duchu, bowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Dzisiejsze czasy w traktowaniu drugiego człowieka są bardzo podobne do tych, które opisał prorok Amos. Dlatego musimy wrócić do Ewangelii Jezusa Chrystusa. Musimy zobaczyć, jakie rzeczywistości On uzdrowił swoim przyjściem, swoją chwalebną śmiercią i swoim niezwykłym zmartwychwstaniem.